This used to be a nice neighborhood.
Cześć, z tej strony The OnlyBoys Team. Dzisiaj jesteśmy w komplecie. I dzisiaj nagrywa Wiktor. Yy, przedstaw się.
Witam wszystkich, nazywam się Wiktor, ja kameruję, Kuba tu gada.
Yy, no wyszło tak, że Wiktor pierwszy odcinek nagra z naszych gierek, dlatego, bo miałem bardzo duże problemy ze spadkami F P S-ów. Nie powiem. A normalnie bez nagrywania było taka, o, taka zwykła stówka, a przy nagrywaniu no coś bardzo, bardzo spadały. No nie wiem czemu. Po prostu Left four Dead będzie z Wiktora perspektywy, inne gry będą z mojej, zależy jakie gry.
Może chyba coś naprawię...
Też oczywiście będą, też, też zależy, też jak rozkminię, to może będą z mojej strony, ale też będą y, często gry, y, że nie będziemy we dwóch, tylko często będą, że sami, tak?
Chyba coś na... Będziemy robić sami kampanię.
O, widzę, że coś tam jest. Tak, y, ten kanał prowadzimy we dwóch, ale mieliśmy
Tu prowadzimy gry, nagrywamy.
na ten kanał, tak, różne poradniki.
Też poradniki, no właśnie. Będziemy prowadzić też sporo poradników se. Jak ktoś czegoś nie wie, może pisać w komentarzach, może my to wiemy, ale nie obiecujemy. Na przykład, na przykład, bo tutaj się łapie.
O, spadłem. O, nie spadłem, ale będę.
Yy, a Kuba ostatnio wrzucił filmik. Yy, Jak tam, jak się filmik nazywał? Jak pomniejszyć ping?
No jak zmniejszyć ping, naprawdę dużo daje, bo samemu miałem sto pingu chyba, no coś tak koło sto sto dwadzieścia pingów w C S G O. Dla mnie to nie jest grywalne na, na, na C S G O, więc a, obejrzałem sobie na YouTubie, no nie powiem, że sam to znalazłem. No i w końcu może, y, uznałem, że mi to pomogło, to czemu wam mam nie pokazać.
No to jest racja.
Ej, ej, nie traktuj mnie ogniem.
A, przepraszam.
Ara, chodź. O kurde, ten, ech, jak to jest? Joker czy Hunter?
Nie wiem.
Y, Joker. Dobra, chodź.
O, o.
Rura.
Ja to baseballa biorę.
Mamy nadzieję, że, e, nie wiem, jutro albo pojutrze ujrzycie odcinek z Paydaya. Wow, skończyła mi się igła. Ja jestem za dupy.
Widzę cię, idę. Idziemy tędy teraz. Upalę się.
Tędy? Nie, nie idziemy tędy.
No tutaj, tak, tędy idziemy, dobrze. Weź granata.
Ej, mam już.
O, bot mnie próbuje leczyć. Ja idę do przodu, a bot mnie leczy i się cofać nie mogę, o kurde.
O kurde!
A popuściłem ten e, granat, gdzie przywołuję je tutaj. Naparzaj, bo jak gra...
A ja dam im niespodziankę.
Trochę za późna ta niespodzianka. We, weź sobie to. Teraz do windy.
Ja to bombera.
Do windy.
Ty już?
No i w windzie czekam na was.
Tak naprawdę tej gry nie przeszłem całej, ale chyba ta pierwsza mapa najmniej mi się podoba.
Znaczy najbardziej znane.
O, jak tak wchodzisz?
A, ale ty też takie masz coś, że tak wchodzisz w to.
To tak w tekstury ja wchodzę.
<laughs> Ja też.
O.
<laughs> Skakaj, skakaj, jest większa beka. Bo bardziej się wchodzi.
Kurde, ale się dymi coś.
Uważaj, ja tu granata rzucam od razu.
No to jest mówię. Jak to się nie opłaca.
Pa, oni się tu zbierają. O, ale, ale rzeźnia.
Ale się dymi, powiem. A właśnie ostatnio wymyśliliśmy taki pomysł, że nagramy e, o różnych sławnych youtuberach pięć ciekawostek. Wiesz, pięć szybkich, krótkich ciekawostek.
Na, na przykład Isamu, Royal Rock.
E, różne, no tak. E, tylko zdradzimy, że pierwszą osobą będzie Denis Rozyniak, powodu, że to jest mój ulubiony youtuber.
Dru drugą osobą Isamu. Mój to jest Isamu i Rock.
Tak.
Oni dwa ich najbardziej. No od razu wiem, że jakiś youtuber też prowadzi na polskim kanale takie coś. Ale my też będziemy takie coś prowadzić. Może coś innego damy, może coś ciekawszego, może co u niego nie było.
No i chcemy też nagrać, y, mamy taki pomysł w ogóle nagrać ja V S jeden y, w, y, z Wiktorem w C S G O. Nawet nigdy nie próbowaliśmy grać, ale spróbujemy, zobaczymy.
Zobaczymy, kto lepszy. Chociaż mo mogę powiedzieć, że Kuba by był lepszy, bo po prostu on dłużej gra w C S niż ja. Ale tam nie dużo, tam ile? Dwa, trzy tygodnie. Tylko sobie nie było, mamy żenujące rangi. Będziemy...
Tak, jesteśmy bardzo żenującymi graczami i więc na takie żenujące rangi musimy się żegnać. Więc się widzimy w kolejnym odcineczku. Na, dobra, nara.
Nara.
Na razie.
Nara.